Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem bardzo ciekawa, ile z was jest zaskoczonych tym tytułem. W tym roku naprawdę stawiam na jakość i na wartość materiałów, które tutaj wrzucam, nie tylko tutaj na Instagramie również, więc chciałabym oprócz takich weekly vlogów dawać wam jakąś inspirację, czy po prostu powodować, żeby moje filmy coś wnosiły do waszego życia. I rozpisywałam sobie właśnie filmy, które będę chciała nagrywać. Oczywiście dużo tych filmów to będą filmy modowe, makijażowe i tak dalej. Ale stwierdziłam, że istnieje szereg rzeczy, o których albo wam nie mówiłam, albo gdzieś, wiecie, mogło to umknąć na vlogach, nie każdy też ogląda każdy mój film, a które naprawdę fajnie zmieniły moje życie. Nie wiem, czy to nie jest za duże słowo, ale które na pewno ułatwiły moje życie i to będą lifehacki, to będą moje tipy. Niektóre być może będą dla Was oczywiste, ale myślę, że na pewno nie wszystkie, także usiądźcie wygodnie, róbcie kawkę i zapraszam Was do oglądania. Oczywiście zrobiłam sobie listę na telefonie, żeby o niczym nie zapomnieć. Podzieliłam sobie to jeszcze na kategorie i pierwsza kategoria to będzie kategoria podróż. Nie wiem, czy wiecie o istnieniu takiej aplikacji, o której zaraz Wam powiem, ale ja się o tym dowiedziałam stosunkowo niedawno i naprawdę ta aplikacja absolutnie odmieniła nasze podróże. A mówię tutaj o aplikacji Airalo. To jest aplikacja, dzięki której możecie przez internet wykupić sobie taką wirtualną kartę SIM. Czyli jak jesteśmy za granicą, to nie musimy się w ogóle martwić, na przykład o internet. Generalnie mamy po prostu kartę SIM z danego kraju. I Airalo oferuje nam karty SIM aż do 200 państw. Yuri teraz będąc w Maroko właśnie wykupił sobie taką eSIM-kę. Jak byliśmy w Turcji, to dokładnie tak samo zrobiliśmy. Teraz planujemy kolejny wyjazd również poza Unię Europejską, więc na pewno też tak zrobimy. Ale nie tylko poza Unią Europejską się to opłaca, ponieważ te pakiety nasze internetu, no zazwyczaj bardzo szybko się kończą za granicą i potem i tak są już naliczone te dodatkowe opłaty. No a w takiej sytuacji po prostu korzystamy z karty SIM z danego kraju i to jest naprawdę gigantyczne ułatwienie. Teraz jak byliśmy w Turcji, po prostu mieliśmy cały czas, gdziekolwiek nie wyszliśmy, internet. Nie musieliśmy szukać sklepu, rejestrować karty i tak dalej, tak jak na przykład robiliśmy w Tajlandii, nie wiem czy pamiętacie. Tylko mogliśmy wszystko załatwić z poziomu aplikacji i to jest ogromne ułatwienie. Jeżeli jeszcze tej aplikacji nie znacie, to koniecznie sobie to zapiszcie, bo naprawdę to się na maksa przydaje na wyjazdach. Jeżeli chodzi o ceny, no to wiadomo, to jest zależne już od danego kraju i od taryf, które tam obowiązują. Ale po pierwsze, mamy o tyle wygodniej, że nie musimy tej karty fizycznie mieć, fizycznie jechać do sklepu i jej kupić, tylko po prostu możemy to wszystko zrobić wirtualnie. To jest taka wirtualna karta eSIM. Aplikacja nazywa się Airalo i naprawdę z całego serca Wam ją polecam. Kolejna rzecz, która odmieniła moje podróżowanie i moje pakowanie się na wyjazdy, to są organizery do podróży. Pokażę Wam, jak to wygląda. Ja akurat, słuchajcie, zamówiłam sobie nowe, więc pokażę Wam. To wygląda mniej więcej tak, że macie różnej wielkości takie organizery.
Ja akurat te zamówiłam na stronie Temu i to był jakiś mój gigantyczny przypływ przedokresowych emocji i po prostu wpadłam w jakiś szał zamawiania dziwnych rzeczy i właśnie zrobiłam tam dosyć spore zamówienia, ale pokazuję Wam je na weekly vlogu. Oczywiście wiecie, to nie jest jakieś genialnej jakości, ale nie o to w tym chodzi. To ma nam służyć do tego, żeby zapakować konkretne rzeczy i żeby w walizce był porządek. Mnie tego nauczyła moja Paulina i odkąd tak robię, nie mam nigdy problemów na wyjeździe, ani żeby się spakować, ani żeby się rozpakować. Nie mam też problemów to, w co się ubrać, bo tworzę sobie już gotowe stylizacje, a dzięki temu, że mam te organizery, wkładam sobie na przykład do jednego tylko spodnie, do drugiego tylko topy, do trzeciego tylko kostiumy kąpielowe. Przez co naprawdę nie robi mi się bałagan. Widzę, co mam tutaj, bo one są o tyle fajne, że mają tutaj siateczkę, także można łatwo zobaczyć, co jest w środku. I naprawdę zyskujecie bardzo dużo miejsca, bo może nawet się tak nie wydawać, ale ja potrafię do czegoś takiego zmieścić po kilka par spodni, czy kilkanaście topów. No i jak jesteście już rodzicami, no to ta organizacja tych rzeczy w podróży jest niezwykle ważna. Więc ja też zazwyczaj pakuję właśnie w takie organizery i każdy z nas ma je w innym kolorze, tak żeby się nic nie pomyliło. Do tego oddzielna kosmetyczka na leki, oddzielna kosmetyczka na pielęgnację, kolorówkę i naprawdę w tej walizce jest porządek. Zawsze wszystko mogę znaleźć i jest to super zorganizowane. Nie wiem, jakich używacie dezodorantów, czy naturalnych, czy takich typowo drogeryjnych i tak dalej, ale jeżeli waszym celem w używaniu tego dezodorantu jest to, no żeby po prostu pozbyć się nieprzyjemnego zapachu, jak się spocicie, to naprawdę spróbujcie odpuścić wszystkie dezodoranty, a używać sody oczyszczonej. Ja tak robię już bardzo długo. Jest to opcja, która jest po pierwsze zdrowsza, bo w tych dezodorantach macie mnóstwo niefajnych chemicznych składników. Skuteczniejsza, bo nie ma opcji, żeby po sodzie był jakikolwiek nieprzyjemny zapach. I tańsza, bo soda jest tania, po prostu ona kosztuje, nie wiem, z 2 zł. Takie opakowanie, a starczy Wam ona na bardzo, bardzo długo. Ja używam sody nie tylko do tego, zaraz Wam powiem jeszcze, do czego soda jest super w takich domowych sprawach, ale wytłumaczę Wam szybko, jak to robimy. Bierzemy po prostu trochę sody na rękę, wsypujemy sobie ją, dodajemy wodę, tak żeby zrobiła nam się taka po prostu mazia biała i hop hop pod paszkę. I uwaga, Wy się będziecie pocić, bo ona nie zablokuje Wam potu, ale po prostu nie ma opcji, żeby pojawił się przy tym nieprzyjemny zapach. Więc jest to opcja, która jest tania, zdrowa i skuteczna. I ja naprawdę Wam z całego serca to polecam. I ja często miałam tak, że te dezodoranty, nawet te takie z tym naturalnym składem, albo coś mi podrażniały, albo właśnie nie były dla mnie takie skuteczne do końca i po całym dniu gdzieś tam to nie był taki efekt, jakiego ja bym oczekiwała. No to, że się pocimy, to też jest rzecz naturalna i to nie jest zdrowe ten pot blokować za wszelką cenę. I odkąd powiedziała mi o tym Magda i Darek, bo to oni w ogóle nas tego nauczyli, używania sody, to cały czas stosuję sodę i powiem Wam, że nie wyobrażam już sobie użyć normalnego dezodorantu. I może pozostaniemy jeszcze w takim temacie trochę pielęgnacyjnym.
Myślę, że wiecie, że nie można wycierać buzi ręcznikiem. Ja zawsze używałam do tego jednorazowych ręczników, takich papierowych. Ale od jakiegoś czasu używam, to przez przypadek w ogóle to u mnie wyszło, bo używam dla Edzia takich płatków kosmetycznych bawełnianych, takich wiecie, kwadratowych, troszeczkę większych. I jakoś przypadkowo wyszło, że po prostu to opakowanie stało i ja użyłam tego. I od tej pory używam wyłącznie takich płatków kosmetycznych bawełnianych, dużych. Po pierwsze, one fajnie absorbują wodę. Kolejna rzecz, nie ma tego problemu, który jest przy chusteczkach czy przy ręcznikach, że przykleją nam się często one do buzi. Tutaj w ogóle się to nie przykleja do buzi i jest to bardziej delikatne dla naszej skóry, no bo generalnie takie płatki są po prostu milusie i delikatne. Także bardzo Wam polecam wycierać buzię właśnie jednorazowymi bawełnianymi płatkami. Te dla dzieci są o tyle fajne, że są po prostu większe, także jeden taki płatek wystarczy, żeby wytrzeć całą buzię. Naprawdę nie można wycierać buzi ręcznikiem. Nie można, po prostu. Taki ręcznik, nawet jeżeli go często wymieniacie i tak dalej, to jest siedlisko bakterii, które jak macie cerę, która jest taka skłonna do właśnie niedoskonałości, wyprysków i tak dalej, no to to jest po prostu już gwóźdź do trumny. Także naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam wycierać buzię zawsze wyłącznie bawełnianymi płatkami i być po prostu dla tej buzi delikatnym. Tak samo bardzo Wam polecam jedwabne poszewki na poduszkę, jedwabne gumki do włosów. I jest jeszcze jedna rzecz, która uważam bardzo pozytywnie wpłynęła na to, że na mojej buzi jest coraz mniej wyprysków. Właściwie nie ma ich w ogóle teraz. Dezynfekuję telefon. Mam po prostu Skinsept, taki wiecie, w sprayu, trzymam go w łazience. Dezynfekuję telefon regularnie. Na naszym telefonie jest hardkorowo dużo bakterii. I nie jest to najczystsza rzecz, bo my po prostu notorycznie tego telefonu dotykamy. A dotykamy również szeregu innych rzeczy w ciągu dnia. A potem dotykamy twarzy, bo rozmawiamy przez ten telefon. Albo dotykamy sobie tutaj, bo coś piszemy, a potem się podrapiamy po buzi. Ja w ogóle bardzo teraz też pilnuję tego, żeby tej twarzy nie dotykać, jeżeli nie ma takiej potrzeby. I powiem Wam, że to było dla mnie trudne, bo ja nawet sobie nie zdawałam sprawy z tego, ile razy niepotrzebnie dotykam buzię. Ja na przykład często tak siedziałam i tak, wiecie, trzymałam ręką, podpierałam brodę. A właśnie gdzieś tam u mnie broda i ta część tutaj to było takie największe ognisko moich stanów zapalnych. Przestałam to robić, dezynfekuję telefon regularnie i jest naprawdę o niebo lepiej. I jak rozmawiacie w ogóle przez telefon, to też starajcie się po prostu tym policzkiem nie dotykać tego telefonu, tak żeby to wszystko, ten cały syf po prostu nie lądował na waszej buzi. Z tematu telefonu chciałabym przejść do tematu snu. Odkąd jest Edzio? I ja się troszeczkę więcej zaczęłam w ogóle interesować snem i tak dalej. Przeczytałam super e-booka. Wrzucę Wam do niego linka w przypiętym komentarzu. W ogóle świetna dziewczyna Paulina, chyba polecałam już Wam jej profil na YouTubie i chyba na Instagramie również. Odkąd jest Edzio, no to pilnujemy tego oczywiście, żeby jego komfort snu był jak najlepszy. No ale przy okazji zauważyliśmy, że my również śpiąc w takich warunkach śpimy lepiej. I słuchajcie, powiem Wam po prostu, co my robimy. Być może to jest dla Was oczywiste i też tak robicie, ale myślę, że może nie wszyscy, albo na przykład, że Nie wszyscy wiedzą, jak naprawdę to realnie wpływa na jakość snu. Po pierwsze, telefon. Ja na noc wyłączam telefon. Mam nawet w swoim otoczeniu osoby, które w ogóle nie śpią w jednym pomieszczeniu z urządzeniami elektronicznymi. I szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że naprawdę ja poczuję różnicę. Chociażby ze względu na to, że nie masz chęci przeglądać tego telefonu przed snem. A to naprawdę nie jest fajne przeglądać treści zarówno przed snem, jak i po przebudzeniu. To jest takie niepotrzebne bodźcowanie siebie. Kolejna rzecz, zazwyczaj jak przeglądamy treści, no to albo siedzimy na Instagramie, czy tam na TikToku i tak dalej, i tak dalej i po prostu oglądamy życie innych, czyli zobaczcie, i przed snem, i na początek dnia kierujemy naszą uwagę nie na siebie i na nasze życie i na nasze szczęście, tylko na innych. Ja głęboko wierzę w to, że to w jaki sposób my kierujemy nasze myśli, tworzy naszą rzeczywistość. Więc naprawdę bardzo Wam polecam po prostu odstawić ten telefon, zarówno wieczorem, jak i rano i zaczynać bez niego dzień. Być może właśnie przed snem oglądacie moje filmy, trudno, chcę dla Was dobrze i naprawdę zaufajcie mi, jest duża różnica odstawienia telefonu przed snem i rano, wyłączenia go na noc po prostu. Nic Wam nie przeszkadza, nic Was nie bodźcuje, nic Was nie wybudza i śpicie spokojniej. Kolejna rzecz, wietrzenie sypialni. Ja nie położę się spać, dopóki pokój nie jest dobrze wywietrzony. Nie pachnie nim po prostu, tak wiecie, dworem i świeżością. Mamy też nawilżacz i oczyszczacz powietrza i to też jest, uważam, fajna taka zmiana, ale naprawdę wystarczy po prostu wywietrzyć pomieszczenie. I ciemność. Zupełnie inaczej się śpi, jak macie w 100% zaciemnioną sypialnię i nie wpada tam światło. Naprawdę, ja uważam, że to jest kolosalna różnica i my nigdy tak nie spaliśmy. Zawsze mieliśmy jakieś rolety czy zasłony, ale nigdy to nie był taki po prostu totalny blackout. Odkąd jest Edzio, no to pilnujemy tego, żeby tak nie było, bo chcemy, żeby to on dobrze spał i tak dalej. I sami zauważyliśmy, że my również lepiej śpimy, jak właśnie pomieszczenie jest zaciemnione na noc. Mi się wydaje, że w przypadku snu, oczywiście liczy się też ilość tego snu, ale naprawdę liczy się bardzo jakość. Odkąd jesteśmy rodzicami, no to oczywiście śpimy mniej, to jest normalne, zdecydowanie mniej niż kiedyś, ale właśnie dzięki temu, że staramy się bardzo dbać o tą jakość snu, to ja nie czuję się taka, wiecie, permanentnie zmęczona, mimo tego, że naprawdę ja czasami chodzę spać bardzo późno, bo siedzę i pracuję. I potem jeszcze w nocy jakaś pobudka. No myślę, że nie muszę rodzicom tego tłumaczyć, że no ten sen jest taki, jaki jest. Naprawdę, jeżeli jakość snu jest lepsza, jeżeli o nią dbamy, czujemy się bardziej wypoczęci. Warto spać w całkowitej ciemności. Jest w ogóle szereg badań na ten temat, ja się tu nie będę wymądrzać. Jeżeli macie ochotę, to naprawdę Wystarczy sobie wpisać to w Google i trochę poczytać, ale naprawdę spanie w takiej ciemności przynosi korzyści i ja Wam to po prostu mówię z takiego praktycznego punktu widzenia, jak u mnie to zadziałało, że naprawdę odkąd śpimy w takiej ciemności totalnej, pomieszczenie jest wywietrzone, nie jest tam za ciepło, to śpi nam się o wiele lepiej i potrzebujemy tego snu mniej, żeby fajnie i normalnie funkcjonować. Czy zauważyliście, że jak pierzecie ciemne rzeczy, czarne, to one śmierdzą albo pachną inaczej? Inaczej będzie pachniało pranie, które wypierzecie na przykład jasne albo kolorowe. Dodacie do tego fajny płyn i tak dalej, i to wszystko tak, wiecie, pięknie pachnie świeżym praniem. A jak pierzecie czarne rzeczy, to one zawsze pachną inaczej. Tak się, słuchajcie, dzieje z uwagi na to, że barwnik, którego się używa do farbowania ciemnej odzieży, w połączeniu z detergentem zawsze będzie wydzielał inny zapach. Jednym to śmierdzi, drudzy nie czują aż takiej różnicy, to już zależy od tego, jaki kto ma węch. Mnie na przykład to strasznie razi i dla mnie zawsze czarne pranie po prostu śmierdziało, nawet jak używałam specjalnych płynów do czarnego. Zawsze po prostu to pranie pachniało tak dziwnie. Ja kiedyś jeszcze popełniałam ten błąd, że dodawałam coraz więcej tych takich detergentów, które mają spowodować, że pranie będzie pachniało ładniej, co jest w ogóle jeszcze gorsze, bo przez dodawanie większej ilości tych płynów i proszków te włókna po prostu były jeszcze bardziej oblepione, a te barwniki zamiast się wypłukiwać z każdym praniem, to jeszcze bardziej po prostu w to pranie wchodziły i to wszystko jeszcze bardziej śmierdziało. I słuchajcie, uwaga, kolejny raz soda. Ja do czarnego prania dodaję sodę. W ogóle sodą też można prać, sodę można w ogóle wykorzystywać na wiele sposobów, jeżeli chodzi o taką czyszczenie, pielęgnację domu i tak dalej. Ale ja do czarnego prania dodaję zawsze sodę i zazwyczaj dodaję ją bezpośrednio do bębna albo tam, gdzie proszek. Używam naprawdę minimalnej ilości detergentów. Wlewam połowę tego, co normalnie wlewam do prania, na przykład białego czy kolorowego. I słuchajcie, piorę czarne rzeczy w niskich temperaturach. Odkąd tak robię, to naprawdę czarne pranie zaczęło <laughs> ładnie pachnieć. A jeżeli na przykład jakieś czarne ubranie ma nieprzyjemny zapach, bo no nie wiem, coś w nim robiliście, gdzieś byliście i tak dalej, to można też zrobić tak, że dodać po prostu octu, zmieszać ocet i wodę i po prostu wypłukać to ubranie właśnie w occie i w wodzie, tylko z octem też trzeba uważać, bo ocet może troszeczkę rozjaśniać, ale generalnie to również pomoże Wam pozbyć się tego nieprzyjemnego zapachu i potem już normalnie uprać w niskiej temperaturze. Im tak naprawdę będzie zimniejsza woda, tym to pranie będzie mniej śmierdzieć. A będąc jeszcze w temacie octu, to my w ogóle w całym domu używamy do czyszczenia octu. I nauczyła nas tego nasza kochana pani Lesia. Mamy po prostu taki plastikowy atomizer i tam wlewamy wodę i ocet. Przyznam Wam się szczerze, że ja nawet nie wiem dokładnie w jakich proporcjach, ale myślę, że jak sobie to wpiszecie w Google, to na pewno Wam jakieś wyskoczą. I czyścimy tym właściwie wszystko. Naprawdę fajnie w ogóle ocet i woda czyszczą lustra i szyby. I znowu jest to opcja zdrowsza, no bo nie ma tutaj tyle chemikaliów. No i oczywiście tańsza, no bo umówmy się, ocet i woda Jeżeli chodzi o cenę, no nie ma co tu porównywać do jakichś takich detergentów czy środków czyszczących. I będąc w temacie jeszcze takich lifehacków domowych, to od już jakiegoś czasu używamy do zmywarki plasterka cytryny. To jest naprawdę super naturalny zapach do zmywarki. Zmywarka czasami dziwnie pachnie i tak dalej. Myjemy w niej różne naczynia, po różnych produktach, po różnych daniach. My też, słuchajcie, nie używamy takich bardzo, bardzo chemicznych, tylko staramy się wybierać te jak najbardziej naturalne, z jak najmniejszą ilością chemii. No więc wiadomo, nie chcemy dorzucać do tego chemicznego zapachu do zmywarki. Zresztą kiedyś kupiliśmy taki zapach i to po prostu był taki chemiczny, okropny zapach. No a wiadomo, fajnie wyciągnąć naczynia, które będą ładnie pachnieć. Więc tutaj naprawdę bardzo Wam polecam wrzucić po prostu plasterek cytrynki. My w ogóle ten plasterek cytrynki sobie tak zahaczamy w tej zmywarce i przepięknie cytrynowo wszystko pachnie i jest to zupełnie naturalny zapach. I moje totalne odkrycie, odkąd jestem mamą. Powiedziałam, odkąd jestem mamą i weszliście.
Tak?
<laughs> Tak, odkąd jestem mamą, to jestem najszczęśliwszą na świecie i bardzo kocham tego pięknego, młodego brzdąca. <laughs> Tak? Przepraszam, mamusiu, czy jakieś lifehacki dla mnie są? To jest Dziurku kawusia mamusi, wiesz?
Strasznie zimno w tym domu jest.
Wrócił z Marrakeszu, zimno mu teraz cały czas. Wracając, słuchajcie, to.
O, ale dobrze.
<laughs> To się przytula do grzejnika, tak? Moja. Odkąd jestem mamą, nauczyłam się, że każda, absolutnie każda plama zejdzie, jak polejcie wrzątkiem. I ja, słuchajcie, wszystko teraz polewam wrzątkiem, łącznie z tym, że ostatnio dywan polałam wrzątkiem. Czujecie to?
Słuchajcie, miałem ostatnio odbarwienie takie na skórze i ja mnie oblała wrzątkiem.
<laughs>
<laughs> Ale nie pomogło.
Ty gadasz głupoty. Nie, naprawdę, polecam Wam bardzo, jeżeli macie jakieś plamy, wrzątek i wrzątek jest wszystko dobrze.
<laughs> Się wyspał.
Wyspałeś się? Tak? No właśnie, Edward się wyspał, bo miał wywietrzone, moi drodzy, tak? Także wrzątek Wam bardzo, bardzo polecam. Ja pamiętam, jak pierwszy raz użyłam wrzątku na plamę. Wylałam buraki na swój set z Moodee, który już nigdy nie będzie doszywany, który uwielbiam. I w ogóle nie wiedziałam, co robić. I właśnie zgooglowałam, że na buraki wrzątek. I bałam się strasznie polać wrzątkiem tę bawełnę. Ale po prostu stwierdziłam, dobra, no już gorzej nie będzie. I nie wydarzyło się z nią absolutnie nic, a plama zeszła w mgnieniu oka. Kolejna rzecz, moi kochani, to są inspiracje, kolekcje na Instagramie. Na Instagramie możecie zapisywać rolki, zdjęcia i tak dalej.
Ale możecie również z kimś współtworzyć taką kolekcję i to jest naprawdę ekstra, jeżeli na przykład szukacie inspiracji, nie wiem, ubraniowych z przyjaciółką, albo tak jak my na przykład teraz z Jurim mamy swoją kolekcję, która nazywa się Home i tam zbieramy różne rozwiązania, projekty kuchni, ogólnie wnętrz, czy jakieś takie rozwiązania praktyczne. I każdy z nas jak coś znajdzie, zapisuje to dokładnie w tej kolekcji. Do tej kolekcji mam dostęp tylko ja i Yuri. Czy na przykład możecie sobie stworzyć taką kolekcję z przyjaciółmi i zapisywać tam restauracje, do których chcecie się wybrać. I potem jak się spotykacie, to nie ma problemu, gdzie idziemy, tylko sobie tam wchodzicie i sprawdzacie. To jest naprawdę taka mała rzecz, a ja prowadzę takie kolekcje zarówno z Jurim, jak i z przyjaciółkami, z moją Ewą i wymieniamy się wspólnie inspiracjami. I naprawdę to jest bardzo, bardzo, bardzo przydatne i często potem z tego korzystamy. Tak samo można tam zapisywać stylizację, a jeżeli chodzi o stylizację, to ja Wam bardzo polecam robić sobie zdjęcia, jak się ładnie ubierzecie. Czasami po prostu jest tak, że ubieramy się i stwierdzimy, ale super, na przykład dobrałyśmy dżinsy do tych butów. No ale potem za jakiś czas zapominamy o tym, że stworzyłyśmy taką stylizację. I znowu przychodzi ten moment, kiedy nie mamy się w co ubrać, dlatego ja bardzo lubię robić sobie zdjęcia takich, wiecie, gotowych, fajnych stylizacji i właśnie zapisywać je sobie w folderze, w telefonie i potem jak sama zastanawiam się, w co się ubrać, no to mogę sobie tam wejść i poprzeglądać moje zdjęcia w moich ciuchach, dzięki czemu naprawdę jest mi łatwiej po prostu się ubierać, tak? Ale mu się to podoba. I słuchajcie, ostatnia rzecz, lista. Dlaczego uważam, że warto jest robić listę i powiem Wam, jak ja robię swoją. Dla mnie to jest bardzo motywacyjne, już jakby abstrahując od kwestii organizacyjnych, że po prostu wiemy, co mamy zrobić. A ja sobie w ogóle robię takie kategorie na mojej liście. Praca, dom, edzio, zakupy, no w zależności od tego po prostu, co robię. To jest też dla mnie niezwykle motywujące, jak wieczorem widzę, ile zrobiłam i odhaczam sobie na przykład tę listę i patrzę i doceniam wtedy siebie i swoją pracę. Nie wiem, jak wy macie, ale ja na przykład jestem taka dosyć krytyczna i lubię bardzo być produktywna i wymagam od siebie też tego, żeby robić bardzo dużo i zawsze bardzo dobrze. I często przez to nie zauważam, ile zrobiłam. Wieczorem na przykład potrafię skupić się na tym, że a kurczę, miałam jeszcze, nie wiem, przygotować projekty na to i na to, a tego nie zrobiłam. Wiecie, o co mi chodzi? I myślę sobie, kurde, beznadziejnie, że tego nie zrobiłam. Dlaczego nie zdążyłam? A potem widzę, ile zrobiłam w ciągu tego dnia. Że okej, może nie zrobiłam tego, ale zrobiłam szereg innych rzeczy, które również wymagały ode mnie czasu, organizacji i tak dalej. No i dzięki temu Ja bardziej doceniam po prostu siebie i swoją pracę i jestem bardziej z siebie zadowolona, jak właśnie widzę, ile udało mi się danego dnia zrobić. Oczywiście daję sobie też przestrzeń na dni, kiedy mi się czegoś nie uda zrobić, ale wtedy to dla mnie jest duży plus, że przynajmniej widzę, że czegoś nie zrobiłam i mogę to zadanie, cel, pracę i tak dalej przenieść sobie na kolejny dzień, więc to jest fajne, bo pomaga nam w dobrej organizacji, ale też naprawdę fajnie jest patrzeć na to, ile się w ciągu dnia zrobiło. To może zadziałać bardzo motywacyjnie i powiem Wam, że zaczęłam to robić tak trochę bardziej szczegółowo, odkąd jestem mamą, bo jednak wymaga moje życie ode mnie większej organizacji niż kiedyś. Nie mogę działać na spontanie, nie mogę za bardzo działać tak do późnych godzin nocnych, bo potem nie dam rady wstać i tak dalej, i tak dalej. A jednak łączę bycie mamą z prowadzeniem firmy, z byciem przyjaciółką, <laughs> żoną i tak dalej. I myślę, że gdzieś tam w moim życiu no bardzo dużo robię i bardzo dużo rzeczy jest na mojej głowie, więc żeby w tym wszystkim nie zwariować, to naprawdę taka lista dla mnie to jest zbawienie. W ogóle zauważyłam, że odkąd robię sobie takie listy dzielone na kategorie, to też na przykład udaje mi się bardziej dbać o dom. Jak mam zapisane, co mam zrobić, to jest po prostu mi łatwiej. Oczywiście ja na przykład na moich listach nie wypisuję jakichś takich oczywistych rzeczy w stylu, nie wiem, prysznic i tak dalej. Niektórzy tak robią i to może być też fajne, to już jakby dostosujcie to do siebie, do swojego charakteru i swoich potrzeb. Ja na przykład nie potrzebuję mieć tak szczegółowej listy, bardziej skupiam się na konkretach, w stylu na przykład wysłać dokumenty, odpisać na maile, przygotować projekt koszulek, to na przykład moja praca, zmontować film, rozpisać rolki na ten tydzień, poćwiczyć z Edziem, zrobić obiad, przygotować posiłki, rozpisać, czego mi brakuje, co muszę kupić i tego typu rzeczy. U mnie to tak mniej więcej wygląda. Oczywiście wpisuję tam też bieżące moje spotkania, czy jakieś wizyty u lekarzy, no właściwie wszystko. I ja ogólnie każdego dnia wieczorem, zanim pójdę spać i zanim już ten telefon wyłączę i go zamknę, to robię sobie taką listę na kolejny dzień. I przy okazji zamykam listę z bieżącego dnia. Oczywiście w ciągu dnia sobie to odhaczam, czasami coś tam dodam, uzupełnię i tak dalej, ale generalnie działam z listą już od dłuższego czasu i naprawdę bardzo, bardzo mi to pomaga i w takiej kwestii właśnie organizacji, ale też motywacji i takiego po prostu też docenienia siebie i swojej pracy. No i żeby nie było, no nie zawsze mi się udaje robić wszystko z listy, nie zawsze w ogóle mi się nawet udaje zapisywać wszystko, co tam zrobiłam i tak dalej, więc to nie jest tak, że ja codziennie sztywno z listą cały mój dzień, pa, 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 pa. Ale jednak staram się tak, żeby po prostu mieć kontrolę nad tym, co zrobiłam, co muszę zrobić, a czego na przykład nie udało mi się zrobić. Także po prostu, żeby to wszystko wiedzieć i żyć właśnie w takiej większej organizacji, niekoniecznie co do linijki wszystko, ale tak, żeby sobie ułatwić po prostu to, Życie, pracę i życie rodzinne. Kurczę, to by było chyba na tyle. Jestem strasznie ciekawa, czy w ogóle to, co ja mówiłam, to było dla Was jakieś oczywiste i się skompromitowałam tym filmem, czy jednak zaczerpniecie i wyciągniecie coś z tego. Fajnie by było, gdybyście w komentarzu to wy napisali, jakie wy macie tipy, lifehacki, czy rzeczy, które Wam ułatwiają życie, albo jakieś wasze odkrycia. Myślę, że to będzie super inspiracja dla nas wszystkich, także zachęcam Was koniecznie do zostawienia komentarza. Ale będzie mi też miło, jak napiszecie mi, które rzeczy były dla Was inspiracją i dowiedzieliście się o nich po raz pierwszy, a które rzeczy na przykład już znacie i używacie, albo znacie i stosujecie. Czekam mocno na Wasze komentarze, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu i oczywiście widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie komentarz i subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. Cudownej niedzielki, kochani. Buziaki, pa!